Z okazji Święta Ośrodka, które jak zawsze obchodzimy piętnastego maja, zapraszam wszystkich do wzięcia udziału w konkursie Do Dzieła.
Zazwyczaj jest u nas o tej porze bardzo gwarno. Trwają przygotowania do przedstawienia. Księża głowią się nad przygotowaniem najlepszego kazania, a siostry wymadlają pogodę, no i przygotowują się do rocznicy śmierci naszej założycielki, bo właśnie piętnastego maja przypada wielkie święto, święto naszego ośrodka. Yy, Ośrodka Szkolno-Wychowawczego imienia Matki Elżbiety Róży Czackiej. I właśnie tego dnia przypada rocznica śmierci naszej założycielki. Z tej okazji zapraszamy Was do wzięcia udziału w wielkim konkursie online, bo przecież obecna sytuacja nie zwalnia nas ze świętowania.
A na czym będzie polegać konkurs? Jest bardzo prosty. Etapami na naszym fanpage'u będą ukazywały się filmy dotyczące tego pięknego miejsca, jakim jest ośrodek w Laskach. A co wy będziecie musieli zrobić? Uważnie je obejrzeć, a później piętnastego maja o godzinie dziewiątej odpowiedzieć na pytania dotyczące tych treści i wysłać je mailem na adres dary małpa laski kropka edu kropka pl. Do dzieła!